Operatorzy dźwigów to pracownicy kluczowi i niezbędni na każdej dużej budowie. Jakie tajemnice kryje świat ludzi tej profesji? Kto powinien czuć się zagrożony?
Jeżeli komuś pasuje, żeby nie wykazywać swoich dochodów, to żurawie są najlepszą pracą, bo najwięcej można ukryć.
Ja widziałem dużo zdarzeń, gdzie ludzie ginęli na budowie. Połamane dźwigi, poprzewracane, katastrofy budowlane, a nie było o tym żadnej notatki. No, gdybym nie był na miejscu, to bym nawet nie wiedział, że coś takiego się stało.
Dopóki dźwig nie wywróci się, zabijając 70 ludzi w centrum Warszawy, nie ma to żadnego echa medialnego.
Podpierdolił się na górze.
1,4 wydmuchał, no to nieźle.
Operatorzy odreagowują pijąc lub zażywając narkotyki, żeby podołać tym godzinom pracy.
PIP wie, że jest walone, wszyscy wiedzą, ale udają, że tematu nie ma.
No nie jeździłem, no was jeszcze pozabijam.
Liczy się zysk. Przede wszystkim. Nie zdrowie ludzkie, nie bezpieczeństwo.
Jak duża jest szara strefa w tym zawodzie?
Ogromna.
Liczba zgonów przy pracy na dźwigach w ciągu ostatniej dekady oscyluje od 90 do 180. Wygląda na to, że nikt nie dba o poznanie prawdziwych statystyk, a branża traktuje śmierć jako ryzyko wpisane w zawód. Pracować w niej może każdy, kto zda egzamin prowadzony przez Urząd Dozoru Technicznego, czyli instytucję, która odpowiada także za kontrolę sprawności żurawi.
W 2017 roku robiłem kurs na operatora żurawi. Praktyka na żurawiu trwała łącznie 3,5 godziny. To tak jakby ktoś zrobił prawo jazdy po 3,5 godzinach i nagle znalazł pracę jako zawodowy kierowca. Ma pan uprawnienia, pan jedzie, niech pan pracuje, nauczy się pan po drodze. A że zginie kilka osób? Kogo to obchodzi?
Sprawdzamy, czy szkolenia i praca w branży dźwigowej to faktycznie taka farsa, jaką opisali informatorzy. Zapisujemy się na kurs operatora dźwigu w Bydgoszczy.
Dzień dobry. Ja na egzamin. Dobra. Dobra.
W ciągu zaledwie 6 godzin szkolenia teoretycznego instruktor podyktował uczestnikom 300 pytań, które mogą wylosować na egzaminie, nie wspominając ani słowem o tym, jak zbudowany jest żuraw, jakie materiały wolno przenosić, czy choćby jakie są obowiązki operatora.
Dobra, to ja tu wpuszczam mistrza, wtedy niech jedzie.
Do tego doszło kilka godzin praktyki na dźwigu w postaci ćwiczeń na sucho, bez załadunku. Egzamin okazał się taką samą farsą jak samo szkolenie.
Panowie, tak jak widzicie przed sobą formularz odpowiedzi, tak? 15 pytań, jedna poprawna odpowiedź na każde pytanie. Macie na to 30 minut, 11 poprawnych.
Po odpowiedzi na kilka znanych z góry pytań przechodzimy do egzaminu praktycznego.
Może mi nie będziesz musiał pomagać jak tamtym.
Znaczy, jak wiesz, no jak tym to ci pomogę, no przecież to chodzi, żeby się uprawnienia, nie? Czas na naukę będziesz miał na budowie.
W kabinie siedzi doświadczony operator. Egzaminator nie wychodzi nawet na górę. Nie widzi, kto naprawdę kieruje dźwigiem.
No to ja będę miał tak rękę, ty położysz na moją, tylko tak, żeby było widać, że ty operujesz i...
Nikt nie zauważy.
Nie, no weź tak przyłóż tylko rękę, tak nad moją. O, tak jakbyś ty operował. Widzisz?
Tak.
No i nikt nie widzi, że to ja operowałem. Przecież tak trzy egzaminy zdałem się za ludzi. No, słychać, słychać. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, teraz wolniej. Wolniej.
Jestem.
No ekstra. <laughs> Dobra, powie mi pan, jakby pan sprawdzał ogranicznik udźwigu na żurawiu.
Ogranicznik udźwigu.
Mimo że w roli kursanta nasz reporter ma ewidentne braki i nie odpowiada na żadne pytanie inspektora Urzędu Dozoru Technicznego, bez problemu zdobywa uprawnienia i staje się pełnoprawnym operatorem dźwigu.
Ogranicznik udźwigu się sprawdza bez...
Dobra, wszystko zdane.
Dziękuję serdecznie.
Czasu bez szkody.
Po kilku zaledwie rozmowach o pracę łatwo zatrudniamy się na budowie w Łodzi. Nikt nie poprosi o okazanie licencji operatora dźwigu czy badań lekarskich. Do pracy przyjmują praktycznie z ulicy, od razu na 11-godzinne zmiany.
Dobry?
Dobra.
Ja na żuraw.
Aha, dobra, idziemy.